Dzień dobry, witam w święty dzień sobotni. Cieszę się, że również dzisiaj będziemy mogli rozpocząć ten dzień razem od tekstu Pobudki Porannej, która znowu zapisana jest w Ewangelii Mateusza, ale tym razem w piątym rozdziale. I tam wersety dwadzieścia trzy i dwadzieścia cztery. Jeżeli byś więc składał dar swój na ołtarzu i tam wspomniałbyś, iż brat twój ma coś przeciwko tobie, zostaw tam dar swój na ołtarzu, odejdź i najpierw pojednaj się z bratem swoim, a potem przyszedłszy, złóż swój dar. Ten tekst, gdybyśmy mieli wyciągnąć z niego taką kwintesencję, mówi o pojednaniu i o przebaczeniu, czyli o czymś, co jest bardzo trudne dla egoistycznego, grzesznego serca. Zazwyczaj jako ludzie mamy tendencję do tego, żeby rozpamiętywać przez bardzo długi czas rzeczy mm, niekoniecznie krzywdzące, że tak powiem. Są oczywiście jakieś konflikty, jakieś wydarzenia, które zadały nam głębokie rany emocjonalne, ale często spieramy się i gniewamy o rzeczy bardzo niewiele znaczące, które urastają do rangi konfliktu przewyższającego dwie wojny światowe. Myślę, że to troszeczkę przesada. Pan Jezus o tym również wiedział, dlatego powiedział, jeżeli chcesz być w porządku przed Twoim Bogiem, jeżeli faktycznie chcesz być prawdziwym Bożym naśladowcą, to musisz, e, można powiedzieć, wyrównać rachunki w dobrym znaczeniu tego słowa z twoimi bliźnimi. Musisz uregulować swoją sytuację życiową. Zwróćmy uwagę, że w tym tekście jest powiedziane nie kiedy ty będziesz miał coś przeciwko komuś, ale kiedy ktoś będzie miał coś przeciwko tobie, wtedy idź i pojednaj się z tym bratem i dopiero wtedy przyjdź do mnie, mówi Pan Bóg, i złóż mi swój dar. Co pokazuje, że przebaczenie nie może być tylko jednostronnym procesem. Mnie skrzywdzono, ja jestem ofiarą i teraz wszyscy mają mnie przepraszać, bo jestem taki pokrzywdzony. Czasami to my poprzez swoje zachowania, poprzez swoje jakieś niedociągnięcia, wady charakteru, możemy źle wpływać na inne osoby, często nawet nie zdając sobie z tego sprawy, raniąc je, zrażając je do siebie. I to również wymaga tego, żeby się ukorzyć i prosić o przebaczenie. Przebaczenie nie jest rzeczą łatwą, ale jest rzeczą konieczną do tego, abyśmy mogli wzrastać w naszym chrześcijańskim życiu, abyśmy mogli rozwijać się duchowo.
I Pan Jezus nawet przemawiając swego czasu do tłumów powiedział, że jeżeli wy nie przebaczycie z serca swojemu bratu, to i Bóg nie będzie mógł przebaczyć wam przewinień waszych. To są bardzo mocne słowa. Czy to oznacza, że Boże przebaczenie jest warunkowe? I tak, i nie. Pan Bóg przebacza każdemu człowiekowi. Posłał swojego Syna po to, aby jego krew zgładziła grzech każdego. Jeżeli wyznajemy swoje grzechy, to Bóg nam je odpuszcza i oczyszcza nas. Tak mówi pierwszy list Jana, pierwszy rozdział. Ale jeżeli pielęgnujemy brak przebaczenia w naszym życiu, który może z czasem przerodzić się w nienawiść, grzeszymy przeciwko Bogu. Brak przebaczenia jest grzechem. A każdy grzech, bez względu na to, czy to jest grzech cudzołóstwa, czy kradzieży, czy obmowy, czy morderstwa, czy właśnie nieprzebaczenia, jakikolwiek inny, jeżeli jest pielęgnowany, nie jest wyznany, tak jak mówiliśmy wcześniej, nie pokutowaliśmy za niego, wyklucza nas z nieba. Uniemożliwia nam zbawienie. Bóg zbawił nas od grzechu. Jego zbawienie natomiast nie umożliwia nam życia w grzechach. To jest bardzo duża różnica. Dlatego Pan Bóg zachęca nas do tego, żebyśmy pojednali się ze swoimi bliźnimi. Czy jest ktoś w twoim życiu, komu powinieneś przebaczyć? Może to twój rodzic, może przyjaciel, może jakiś obcy człowiek, może nauczyciel. Ktokolwiek to jest. Pozwól, żeby Pan Bóg przebadał twoje serce i módl się o to, żeby uzdolnił cię do tego, abyś był w stanie przebaczyć. A być może to ty powinieneś prosić o przebaczenie kogoś. Może ty kogoś skrzywdziłeś, kogoś dotknąłeś. Módl się o to, żeby Pan Bóg skruszył twoje serce, twój egoizm, abyś był w stanie uniżyć się, pójść do drugiego człowieka i powiedzieć, wiesz co, źle postąpiłem, wybacz mi. To jest bardzo trudne. Ja sam po sobie wiem, jak bardzo jest to trudne. Miałem wiele, wiele takich doświadczeń, które uczyły mnie przebaczenia. Jeżeli chciałbyś coś więcej posłuchać na ten temat, nagrałem kiedyś wykład pod tytułem Cud Przebaczenia. Jest też na naszym kanale YouTube kazanie Służba Pojednania. Te dwa, w tych dwóch materiałach rozszerzam właśnie zagadnienie związane z przebaczeniem.
Tutaj niestety w tym filmiku nie ma miejsca na to, żebym się rozwinął, ale chciałbym zostawić Cię z taką myślą, abyś pozwolił dzisiaj Bogu zbadać Twoje serce i poprosił o to, żeby nauczył Cię zarówno dawać przebaczenie, jak i uzyskiwać przebaczenie, bo to jest zgodne z Jego charakterem, a do tego każdy z nas został powołany, aby być takim, jakim jest Jego mistrz. Pomódlmy się. Panie Boże, chcę bardzo Ci podziękować za to, że Ty przebaczyłeś nam wszystkie nasze grzechy. I gdy Ty przebaczasz, nie wypominasz nam niczego. Ty również od nas, Panie, nie wymagasz tego, abyśmy przebaczając udawali, że wszystko jest w porządku, że nigdy nic złego się nie stało. Ty pomimo tego, że cierpiałeś, gdy Cię na przykład przybijali do krzyża, to Ty modliłeś się, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Mimo bólu, mimo słabości, mimo tego, że pluli na Ciebie, krytykowali Ciebie, Ty przebaczyłeś. I takiej postawy od nas oczekujesz. Nie zaprzeczania, że coś złego miało miejsce, ale przebaczenia pomimo tego, że zostaliśmy skrzywdzeni, pomimo tego, że możemy czuć się dotknięci. To jest postawa Chrystusowa, niemożliwa dla naszych egoistycznych serc. Dlatego przebaczenie jest cudem. Prosimy Cię, Panie, abyś tego cudu dokonał w naszym życiu już dziś. Oto błagamy Ciebie w pokorze w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Amen. Życzę Wam powodzenia w przebaczaniu i abyście poczuli wolność, jaka płynie z dokonania tego aktu. Niech Bóg będzie uwielbiony w Twoim życiu, w dzisiejszym dniu. Życzę Ci tego z całego serca. Pamiętaj, żeby zostawić nam subskrypcję, żeby zostawić lajka pod tym filmem, jeśli Ci się podobał. I bądź na bieżąco z materiałami, które umieszczamy na naszej stronie. Na dzień dzisiejszy dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć.